Idę na plażę w okolice Karkarit. Trzeba iść teraz mocno pod górę i potem w prawo.
Aja mau foto dia. Mana?
Do Elat przypłynął cargo stateczek. Tu prawie każdy handluje. Widzę po raz pierwszy, jak tutaj wybierają kapok. To jest drzewo kapokowe, które daje taką watę. Dawniej to bardzo popularne było do wypełniania poduszek. To jest delikatniejsze niż wata. Tylko jest jeden problem, to ma nasionka, które trzeba też wybrać, bo do tego się dobierają myszy, szczury, inne stwory, które to lubią. Mięciutkie, to jest bardziej delikatne niż wata. Tutaj jest nieszczęście, bo mają w pobliżu agregat prądotwórczy na całą wyspę i ten hałas jest nieznośny nawet z dużej odległości. Jak widać, godzina wczesna, jest bardzo gorąco. Pot zalewa człowieka. Straszna wilgoć, trzy dni był deszcz. Teraz jest gorąco, nie do wytrzymania.
Co kawałek nowy meczet. Coś nieprawdopodobnego. Bez pomocy Arabii Saudyjskiej nie ma szans, żeby tyle budowano meczetów w Indonezji. To są biedni ludzie. Idę do wioski Karkarit. Południowe Moluki to rejon świata, gdzie występuje najbujniejsza przyroda na świecie. Dosłownie jak w szklarni. Wszystko szaleje. Wody tu nie brakuje. Co kawałek spływa z góry strumień. I to potężne strumienie. W takim ogrodzie walka z zielskiem to jest wyzwanie. Tu widać, jak pnącza zarastają kasawę. Drzewo o ogromnych liściach, z pół metra długie i ze trzydzieści czterdzieści centymetrów szerokie. Palmy sagowe. To miękkie drewno najbiedniejsi ludzie używają do jedzenia. Jakie to wszystko wielkie.
Po prawie dwóch godzinach doszedłem do Karkarit. Piękna plaża, piaszczysta. Rzadko się zdarza tutaj na tej wyspie były piaszczyste plaże. Wioseczka muzułmańska. To jest wioseczka, kilka domków i wszystko. Jedna z piękniejszych plaż na Kai Besar, Pantai Daftel. W tej chwili następuje przypływ w głębi Kai Kecil, dwadzieścia kilometrów stąd.
Te wszystkie kuleczki to jest praca setek e, krabów, krabików malutkich. To jest nieprawdopodobna robota. Za chwilę tu przyjdzie woda i to znów zaleje i tak ciągle syzyfowa praca. To obejmuje tutaj cały ten rejon. Same kuleczki, malutkie kuleczki. Nieprawdopodobne. Ile to pracy muszą wykonać te krabiki, żeby to wyrzucić te kuleczki. W tej norce siedzi krabik. Ślady jak łażą. Takie paseczki, wgłębienia w piasku. Tu widać marność tej pracy. To stworzenia bardzo płochliwe. O, wszystko się chowa do norek. Jak szybko uciekają. Już ich nie ma. Tam kilka stadek jest. Jak podejdę, to w ciągu paru sekund ich nie ma już. O, tutaj nie mają gdzie się schować. O, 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 problem mają niektóre. Tu ich jest bardzo dużo. Piękna, czysta plaża. Na Kai Kecil nie podobała mi się. Za dużo śmieci. Tu mają twardszy piasek, więc nie udaje im się tak szybko uciec. Pracowite stworzonka. Z każdą chwilą przypływa woda i zalewa plażę. Plaża staje się coraz węższa.
Ta skała wygląda jak rzucony na brzeg żaglowiec. W oddali speedboat z Elat podąża do Tual. Każda naturalna, piękna plaża na świecie musi być spaskudzona ludzką ręką. Musi taki postawić tą budę przy plaży, jakby nie mógł piętnaście dwadzieścia metrów od brzegu. To jest mały pandanus. Wystarczy trochę wilgoci, garstka piasku czy skruszonej skały i już rośnie. Malutkie, żywe ślimaki. Widocznie tutaj woda dociera i one żyją. W tej chwili się skupiają, gdzie jest najwięcej wilgoci. Potem znowu woda przyjdzie i będą dalej żyły. Widocznie aż do tej wysokości, czyli do metr siedemdziesiąt dochodzi tu woda. Te ślimaczki są na tej skale. To jest wysokości mojej głowy.
One mogą żyć na pograniczu wody i lądu, oddychać atmosferycznym powietrzem. Przykład, jak palma może żyć korzystając ze słonej wody. Aby się utrzymać, musi mieć potężny kołtun zbitych korzeni. A woda tutaj oceaniczna, morska, to jest kilka razy bardziej słona niż nasza w Bałtyku. Oceanu konkretnie siedem razy bardziej słona niż w Bałtyku. To jest Morze Arafura, otoczenie wysp Kai. Kokos spadł i nawet go nikt nie podnosi. Świeżutki. Spróbuję wejść. Zobaczymy, dokąd to prowadzi. Schody prowadzą do pięknego widoku. Groby. Jakieś bardzo stare miejsce pochówku jest niesamowite. Wracam do Elat. Na dzisiaj starczy wędrówki.
Bugenwilla o różnych kolorach to piękny kwiat tropikalnych rejonów świata, między innymi Moluk.
Mantap.
Manta.
Ya. Mantap. Mantap itu is the best.
To jest w cieście francuskim banan, olany czekoladą. Bardzo smaczne.